Hejka, witajcie w dzisiejszym vlogu. Wstałam o 8:30, zrobiłam skincare, umyłam zęby, napiłam się wody z cytryną, później zrobiłam journaling, no i zaplanowałam dzisiejszy dzień. Zrobiłam śniadanie, przygotowałam się i ubrałam do treningu, no i zrobiłam trening. Umyłam się, przebrałam się, zjadłam drugie śniadanie, zapaliłam świeczkę i zaczęłam się uczyć angielskiego, japońskiego i francuskiego. Zrobiłam sobie także kawę. Później wyszłam z przyjaciółką na miasto zrobić świąteczne zakupy. Gdy wróciłam, posprzątałam w szafie, zrobiłam journaling, przebrałam się w piżamę, zrobiłam skincare.